No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcemy pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. Rok temu, praktycznie dokładnie rok temu, kręciliśmy pierwszy materiał na temat przeglądu Tesla Model S i postanowiłem go w obecnych czasach i w obecnych warunkach jakby troszeczkę uzupełnić, bo wtedy działaliśmy może nie tyle co z partyzanta, ale warunki, w jakich pracowaliśmy, były dużo gorsze. W tej chwili mamy podnośnik kolumnowy, mamy dużo większy warsztat, więc chciałbym ten materiał troszeczkę uzupełnić, pokazać go szerzej. Akurat mamy tutaj przykład takiej Tesli, która przechodzi przegląd w takim, powiedzmy to, trybie rozszerzonym, czyli klient jednocześnie zażyczył sobie wymianę oleju w obydwu dyferencjałach. Akurat w tej chwili wymieniam olej w dyferencjale tylnym, jestem już po spuszczeniu oleju z, z, z tego mechanizmu różnicowego i będę zaraz nalewał, także już nalałem w sumie litr. Przy okazji jeszcze sobie pokręcę kołami, żeby się ułożył ładnie olej w środku. I teraz idźmy po kolei, co my robimy jakby w takim przeglądzie, żebyście też wiedzieli, jakby, co my sprawdzamy. Przede wszystkim co sprawdzamy, jak mamy samochód już na podnośniku, no to sprawdzamy zawieszenie. Przy okazji Irmina z okazji Dnia Kobiet już rozebrała, rozebrała tutaj osłonę, czy w sensie ściągnęła wszystkie mocowania tej osłony, będziemy tu wymieniać też olej. Ale co robimy? Sprawdzamy zawieszenie. Akurat tutaj w tym wypadku zawieszenie jest w stanie mega super fajnym. Widać, że było już robione, to jakbyś mogła pokazać tutaj z tej strony na przykład. Po czym poznajemy, że zawieszenie było robione, a mianowicie śruba jest już w drugą stronę. Nawet w Tesli, jak robią już to na gwarancji, czy nie na gwarancji, czy w ogóle wymieniają zawieszenie, już przekładają śrubę w drugą stronę. Tak, żeby nie było tego, tej całej sytuacji ze ściąganiem baterii. Oczywiście nie ściąganiem, tylko przecinaniem śruby. Także tutaj zawieszenie akurat jest w, w, w idealnym stanie, więc sprawdzamy stan zawieszenia. Oczywiście wahacz górny, wahacze dolne, drążki kierownicze, końcówki stabilizatora, stabilizator sam w sobie, układ hamulcowy, tak? Czyli to wszystko tutaj, cały ten, cały ten system sprawdzamy z przodu i z jednej i z drugiej strony. Co się często dzieje w Teslach? A więc tak, w Teslach bardzo często, a tutaj też już tak jest, widać pierwsze oznaki zniszczenia gumy w tych, w tych wahaczach. One są po prostu tak, tak umiejscowione i tak podlegają takim siłom, że po prostu bardzo często tutaj gumy zaczynają już odchodzić od, od obudowy i to w zasadzie po paru dziesięciu tysiącach kilometrów kwalifikuje te wahacze zazwyczaj do wymiany. Tutaj w tych wahaczach e, dzieją się dwie rzeczy. Te elementy bardzo często e, łapią luzy i to powoduje, że nam zawieszenie chodzi góra-dół i troszeczkę się trzęsie. I tak samo tutaj te sworznie. E, jeden raz czy dwa razy zetknęliśmy się tylko z, z uszkodzoną końcówką drążka, więc to nie jest częsta awaria. No i oczywiście półosie. Półosie dosyć często łapią luzy, e, natomiast tutaj w tym wypadku akurat przynajmniej przednie półosie trzymają się twardo, tylne półosie mają luz przy, mają luz przy przegubach wewnętrznych. To zaraz to zademonstruję. Więc to sprawdzamy. <clears throat> Teraz to sprawdzamy z tyłu. Z tyłu sprawdzamy oczywiście znowu całe zawieszenie, tak góry, yy, górne zawieszenie, jak i dolne, co najczęściej się psuje. To jakbyś mogła też podejść trochę bliżej. Ten silent block bardzo często yy, łapie luzy i objaw jest taki, że koło nam chodzi w ten sposób. Tak, czyli on, on po prostu łapie luzy i jest tak, troszeczkę w tą stronę, ale zdecydowanie bardziej w tą stronę.
Poza tym już trochę rzadziej, ale też się zdarza, że ten wahacz pionowy malutki, ta ósemeczka, a więc wahacz górny, tylny wymieniamy na taki oto wahacz, który jest wahaczem pełnym i ma już po obydwu stronach silent bloki te, tego samego typu. Czyli jest bardziej odporny na tego typu uszkodzenia, które widzieliście. Bo w, w tamten oryginalny, który jest ażurowy, on po prostu ma tutaj przy, jakby od strony, od strony, nazwijmy to, tak, od strony, <clears throat> od strony wózka ma troszeczkę słabszy silent bloki, on po prostu wcześniej, wcześniej wysiada. A tutaj mamy tą ósemeczkę. I to jest też zamiennik, też wykonany już z solidniejszych gum. Więc to powoduje, że to na dłuższy czas nam nie będzie spędzało snu z powiek. Kolejne częste utrapienie w Teslach to jest, o, to są przeguby, proszę. Nie wiem, czy słychać. Okay. Tak, to już jest luz tutaj na, na przegubie wewnętrznym. Więc to kwalifikuje praktycznie przegub do wymiany z tego względu, że <clears throat> jakby koszt przegubu jest na tyle niski, że w zasadzie nie ma, w sensie całej półosi razem z przegubami jest na tyle niski, że nie ma sensu tego naprawiać. W trójkach to jest uzasadnione i to już robiliśmy, w sensie uda-, ściągaliśmy manszetę, wymienialiśmy przegub, natomiast w S-kach te przeguby są na tyle popularne, jest tyle już tak rozbudowany rynek zamienników, że, że te, tego nie ma sensu po prostu robić, to się wymienia. Zresztą Tesla też ma taki program, akurat dotyczy to, jeżeli dobrze zrozumiałem, przegubów przednich, ale jest taki program wsparcia dla tych samochodów, że nawet, nawet już takie samochody dużo, dużo starsze, jeżeli macie problem z przegubami z przodu, to oni to wymienią w bardzo atrakcyjnej cenie. E, więc my tylko stwierdzamy ewentualnie taką usterkę. Dodatkowa rzecz, którą sprawdzamy zupełnie przy okazji, to jest jakby stan wszystkich tutaj połączeń, e, czy nie ma jakichś wycieków z układu chłodniczego. Tutaj też możesz pokazać, że widzimy jakby stąd jesteśmy w stanie zobaczyć pewną część e, układu chłodzącego baterię, e, jakby układu wysokiego napięcia. I tak organoleptycznie, bo oczywiście nie, nie, nie sprawdzamy tego w jakikolwiek inny sposób, ale organoleptycznie i tak optycznie badamy, czy tutaj nie ma jakichś problemów. Później jeszcze przejdziemy do przedniej wanny, czyli będziemy wymontowywać przednią wannę, bo to też będzie niezbędne, żeby sprawdzić płyn chłodniczy, żeby sprawdzić płyn, hamul-, płyn hamulcowy akurat nie, ale płyn chłodniczy i żeby nalać oleju do przedniego dyferencjału, bo tego nie zrobi się od dołu, albo jest to, jest to po prostu bardziej, dużo bardziej upierdliwe, żeby zrobić to od dołu. Więc tak, tyle, tyle jeżeli chodzi o to, co robimy pod samochodem na tą chwilę. Przystępujemy do wlewania oleju do tylnego dyfra. Tutaj jeszcze dla przypomnienia, mm, tylny dyfer, e, do tylnego dyfra wlewamy, jeżeli dobrze pamiętam, dwa, około dwa i trzy litra oleju i to się odmierza. I tak samo z przodu, to już w szczególności jest ważne, bo z przodu nie ma, nie ma systemu przelewowego, czyli to nie będzie tak, że będziecie wlewać, wlewać i zacznie się przelewać i jest ok. Nie. W przednim silniku wlewa się odmierzoną ilość. I tam jest, jeżeli dobrze pamiętam, litr osiemset. Dokładne dane Irmina Wam pokaże. Jeszcze dodatkowa rzecz, którą pokażemy też na przebitkach, bo w sumie o tym zapomniałem powiedzieć, to jest Stan jakby zużycia przekładni, albo stan, albo tego, jak, co się z nią dzieje, oceniamy po tym, ile jest opiłków na, na nakrętce. I Irmina pokaże zdjęcie, żeśmy robili właśnie między innymi dla klienta, żeby pokazać, co, co się działo z tym, z tym dyferencjałem, ile tam było opiłków. Także, a ja jadę. No dobrze, krótka relacja jakby z tego, co w tej chwili robimy. Irminie udało się ściągnąć osłonę główną, tą plastikową, którą macie pod przednim silnikiem, za, tylnym, za przednim zderzakiem jakby. Tutaj dodatkowo dwie osłony metalowe, <clears throat> które moim zdaniem są trochę bez sensu, ale to już jest inny temat. I tutaj proszę, Irmina walczy z, ze skid plate'em. Także odkręciła te, te śrubki, które znajdują się tutaj, zaraz będzie wybijała skid plate. Dobrze, Irmina w tej chwili walczy właśnie ze skid plate'em, skid plate się wysuwa. Tutaj trochę się już udało jej wysunąć. O, o. Później jak już nie będzie mogła wysunąć, w sensie podważając, to, to będzie wybijała młotem. No i tak samo później się tego skid plate'a niestety montuje, także to w mojej ocenie to jest technologiczny bubel, ale musiałem Irminie troszeczkę pomóc, bo to nie jest takie proste. Zresztą wkładanie jest jeszcze bardziej popaprane. Tutaj przy okazji pokazuję wam, to jest ten absorber, tak, który ściąga ewentualne jakieś tam drobne wycieki. Także my nie chcemy tego absorbera po prostu nasączyć totalnie olejem, bo to będzie nieprzyjemny zapach się, się wydobywał. Tak, jeszcze jedna ważna rzecz. Silnik dodatkowo jest obłożony taką o matą. Uważaj, Irmina, bo to się będzie strasznie sypać. Którą trzeba rozłożyć, żeby dojść do skórków spustowych. Także tutaj też będzie z tym jeszcze trochę roboty. Także wymiana oleju w przednim silniku oznacza kłopoty. Tu korek spustowy, a u góry, pokażę później, jak będziemy ściągać wannę, jest wlewowy. Dobrze, więc żeby spuścić olej z dyferencjału, no bo Irmina tam już narobiła się na dole, jakby ściągnęła te wszystkie osłony, mamy dostęp do, do korka spustowego, teraz będziemy się dostawać do korka wlewowego, a przy okazji zrobimy to, co takie A B C przeglądowe. Przyjrzymy się wszystkim płynom oraz filtrowi przeciwpyłkowemu. Filtr przeciwpyłkowy, wszyscy wiecie, ale wam pokażę. Ci, którzy mogliby nie wiedzieć, znajduje się tutaj. I już widzimy, że matka natura się o niego upomniała. Także filtr przeciwpyłkowy jest do wymiany. Da, da, dalej jest tak, że mamy tutaj płyn hamulcowy, który zaraz zweryfikujemy. Do sprawdzania płynu hamulcowego używamy tego oto krzemiennego młotka. To jest taki właśnie tester płynu hamulcowego i proszę. Płyn hamulcowy jeszcze jest znośny. Do wymiany jeszcze trochę brakuje. Także niech sobie klient jeszcze pojeździ i będziemy wtedy się zajmować wymianą. Teraz, żeby dostać się do zbiornika płynu chłodzącego, akurat w tej wersji, czyli przed lifcie, to są tak, to jest wersja dwusilnikowa, dual motor, pomiędzy rokiem piętnastym a szesnastym. Ta wanna była akurat specyficzna i żeby dostać się do, do zbiornika płynu chłodniczego, trzeba ściągnąć całą wannę. Aczkolwiek jest to proces troszeczkę prostszy niż w przypadku naszego ulubionego modelu, naszego ulubionego modelu z z silnikiem tylnym, gdzie tego kręcenia śrubek jest cholernie dużo. Także pozbywamy się tej przeklętej uszczelki. Odpinamy lampeczkę oraz awaryjne otwieranie klapy. Wiadomo, w Ameryce dzieci potrafią różne rzeczy zrobić, żeby się nie zamknęły. To tu mamy taki bez... O, awaryjne otwieranie. I co robimy? A wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy tym oto. Wyjeżdżamy dywanikami i mamy tutaj wanienkę. Wanienka trzyma się na tylko czterech śrubach. Dwie ósemki standardowo, bo widziałem już różne rozwiązania powypadkowe w cudzysłowie, ale tu mamy dwie ósemki, dwie trzynastki. Trzynastka, trzynastka. To jest taki przedlift to polift, bo na przykład tu mamy już poliftowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o skrzynkę bezpieczników. W wersjach rok starszych tych skrzynek bezpieczników będą trzy, czyli będą jedna, druga i trzecia schowana tutaj. Natomiast to już jest, to już jest skrzynka bezpieczników do wersji, do wersji poliftowej i tutaj mamy bezpiecznik pirotechniczny. Dobrze, teraz kolejna rzecz. Wyciągamy wannę, ale pamiętamy o tym, żeby uwolnić przewody, które prowadzą do, tych, do, do lampki i do przycisku awaryjnego otwierania. I jesteśmy w środku. Tak to wygląda. Tu mamy płyn chłodniczy, ilość nominalna, akumulator oryginalny i pytę syfu i błota. Ale nie wygląda to źle, nie widać jakichś szczególnych wycieków. Także sprawdzamy organoleptycznie też, czy nie ma wycieków z simmeringów, bo to jest dosyć no, częste, zdarza się i na pewno warto to sprawdzić, czyli e, wycieki na simmeringach. Ale simmeringi są suche, są tylko strasznie przebrudzone. Przy okazji, w miarę możliwości, luzy, luzy na półosiach. Obydwie półosie z przodu do wymiany. Tak przy okazji, e, ta informacja dla klienta, dwie półosie z przodu do wymiany, są bardzo duże luzy. Także wibracje, bo klient wyczuwał wibracje podczas jazdy, także spodziewam się, że dopiero po usunięciu tej, e, tego problemu będziemy wiedzieć więcej. Dobrze. Sprawdzanie płynu chłodniczego. Standardowa procedura. Zasysamy i patrzymy, jak wygląda. No jakoś za różowo nie jest. Minus dwadzieścia. Minus dwadzieścia. No to tak może być, że był rozrzedzony płyn.
Ja bym się pokusił o wymianę ogólnie. Także minus dwadzieścia to już jest takie krzepnięcie ryzykowne. Ok, więc następna rzecz, czyli dostaliśmy się do tego przy okazji jakby tych wszystkich rzeczy, które tutaj zrobiłem, czyli wyciągania wanny, sprawdzania płynów. Dostaliśmy się do <clears throat> korka wlewowego, no bo musimy jakby uwolnić go, żeby móc spuścić płyn. I korek wlewowy, nie wiem, czy na to widać, znajduje się tu. Tutaj mój paluch krąży wokół korka wlewowego. No i musimy go odkręcić po to, żeby móc później podnieść samochód i spuścić olej. Także ta wymiana oleju w przednim silniku akurat w tej wersji to jest trochę upierdliwa historia. O, dwadzieścia osiem niutonometrów, tak dla przypomnienia. I tutaj przypominam też o tym, że wlewamy odmierzoną ilość. O, nawet tutaj są opiłki. Są opiłki, o. No, udało się osłonę odsunąć jakby maksymalnie w tamtą stronę. W sensie odsunąć od obudowy i teraz będziemy próbowali, znaczy próbowali, będziemy odkręcać, odkręcać korek spustowy. O. Oczywiście bez ubrudzenia elementów dookoła się nie obejdzie, także później będziemy to czyścić. No bo to niestety to jest inżynieria Tesli. Super samochody, ale kurczę w detalu nieprzemyślane. No, tak mogę wprost i krót, pokrótce powiedzieć. Patrzcie na to. Tylko nie, po, nie, nie powoduj, żeby to chlusnęło tak od razu. Musisz przytrzymać korkiem, żeby nie leciało całą strugą, ok? Bo narobisz straszny szkód. Proszę bardzo.
Profesjonalna robota.
Spuszczamy olej. Prawie nie ubrudziliśmy niczego dookoła. No niestety i w teorii, i w praktyce nie jest możliwe, żeby nie upaćkać. Tak jak z tyłu jest to możliwe i można zrobić tą robotę relatywnie czysto, z przodu już troszeczkę gorzej z tym. Tak, jest dużo lepiej niż, niż było z tyłu, ale mamy tutaj sporo materiału jeszcze. Także obydwa silniki dostały już za swoje. Dobrze, więc <clears throat> korek już, spuściliśmy już cały olej. Tyle, ile się dało, oczywiście ile wleciało grawitacyjnie. Wyczyściłem już wszystko, zamknąłem osłonę, także osłona już jest zabezpieczona. No i teraz będziemy robić to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli wbijać skid plate'a. I zamienimy się miejscami, bo to Irmina chciała zrobić. Skid, skid plate'a wbijamy. Niestety skid plate to jest taki... O, ja go tutaj trochę tylko umieszczę, a Irmina będzie go wbijać. Chodzi o to, żeby skid plate'a trzeba wbić też mniej więcej tak, żeby w te śruby trafić, żeby później nie trzeba było go przesuwać. O, mniej więcej tak. O. Irmina teraz e, wbija coś. Czyli wbija skid plate'a.
O. Irmina już tutaj wszystko ładnie poskładała, wbiła skid plate'a, także wszystko jest jak w oryginale. <clears throat> No i teraz będziemy zakładać to plastikowe coś. To niestety znowu w tym modelu to jest naprawdę pogmatwane wkładanie, bo trzeba się tutaj wyślizgnąć pomiędzy hokej i jakby, jak to nazwać, tą część, pomiędzy wieszak. O, to jest taki wieszak, przednia belka, na której są wszystkie akcesoria umieszczone. Także trzeba się pod to, o, w ten sposób dostać, ładnie tak wślizgnąć. I tutaj też, o. No i mniej więcej tak. I teraz jeszcze jest jeden taki temat, że tutaj mamy takie o ząbeczki, które też muszą dostać się. No i to powoduje, że ta, ta robota jest czasami parę razy, trzeba ją wykonać. Sobie przyłapiemy szybciorem. Tak, to to? To. O! O, i teraz nam już nie ucieknie. Mamy wszystko jakby przyłapane. Wiemy, że już teraz możemy po prostu tylko przykręcać i składać. Przy okazji wypadło nam z dołu to coś, to przy okazji jak będziemy u góry, to wam pokażę, o co chodzi. Co to za upierdliwa część. Dobrze, to ja składam dalej. Wrócimy już, jak będzie wszystko poskładane i będziemy samochód spuszczać na dół. Dobrze, więc nalewamy teraz, <clears throat> w sensie wlewamy olej do przedniego silnika. Przy okazji narobiłem trochę syfu, bo gdzieś tam mi wyleciało bokiem, także będę to czyścił później, ale nie w tym rzecz. Jakby generalnie chodzi o to, że w przednim silniku nie, ten system nie działa tak jak w tylnym, czy w ogóle w silniku na przykład w, w dużym, w large unicie z tyłu, że w momencie, kiedy zaczyna się przelewać przez korek wlewowy, to już wiecie, że jest ok. Nie, tutaj tak to nie działa. Tutaj trzeba wlać dokładnie litr siedemset pięćdziesiąt mililitrów i dlatego używamy pompki z miarką, żeby wiedzieć. Oczywiście mniej więcej, bo tam dwadzieścia, trzydzieści czy pięćdziesiąt nawet gram w tą czy w tą stronę nie, nie zrobi dużej różnicy, ale już litr czy dwa czy pół litra może zrobić. Dlatego należy to, teraz mamy litr, czyli wlewamy litr, a później wlejemy siedemset pięćdziesiąt, zamkniemy korek, zamkniemy jakby te wszystkie rzeczy tutaj i samochód będzie już gotowy do odbioru. No a teraz muszę robić to, co lubię najbardziej, czyli pompić. Gdyby butelki, bo były takie butelki kiedyś, które miały jakby podziałkę tutaj i one były, miały taki przeźroczysty tutaj taki, taki wziernik z, z podziałką na, na pojemności. Kiedyś Liqui Moly też takie butelki miały, natomiast w tej chwili one są całe czarne i w zasadzie używając tego tutaj, o, tej wyciąganej rurki, ona oto działa tak, że jak się otwiera tą, <clears throat> tą butelkę, to ta, ta rureczka jest tutaj przykręcona i ona po prostu, my ją wysuwamy automatycznie. Można sobie wtedy olej tutaj tak wlewać. I dopóki mieliśmy takie butelki z tą widoczną podziałką, to żeśmy tak robili. Natomiast teraz butelki są, po prostu nie wiemy. Nie jesteśmy w stanie tego dokładnie obliczyć, więc używamy pompki z podziałką. Bo tutaj ewidentnie jest to super, bo tak jak Irmina pokazywała wcześniej, po prostu korek wlewu mamy tak super umiejscowiony, że możemy po prostu z tych butelek tutaj tak wciskowo to, to wtłaczać. Ale nie dziś, to nie dziś.
Takie czyszczenie robimy z dwóch względów. Jakby pierwszy wzgląd oczywiście jest taki, wzgląd jest taki, żeby to wyglądało, ale druga sprawa jest taka, że po prostu olej, <clears throat> który gdzieś tam będzie zalegał, on raz, że ma tendencję do <clears throat> jakby niszczenia gumy, a druga rzecz, która się dzieje, to jest to, że ten olej po prostu brzydko pachnie. Ole, olej przekładniowy ogólnie ma taki specyficzny zapach. Ja osobiście go nie lubię, myślę, że więcej ludzi, większość ludzi też nie będzie miała co, te, co ku temu wątpliwości, że jest niemiły ten zapach. Także czyścimy wszystkie gumowe elementy, które miały styczność z olejem, żeby po prostu nie wydarzyła się im żadna przygoda, jakieś szybsze, szybsze niszczenie się. I neutralizujemy działanie oleju w ten sposób, długotrwałe, bo tutaj pewnie już długo nikt nie będzie, nikt nie będzie zaglądał. Chociaż akurat w tym konkretnym wypadku spodziewamy się, że w serwisie Tesli będą to niedługo chłopaki zaglądać z tego względu, że przednie półosie kwalifikują się do wymiany ze względu na luz na przegubie wewnętrznym. Dobrze, teraz zamykamy tą osłonę na rzepy. Korek mamy już przykręcony, także jak sobie to wszystko przeschnie, to ja założę wannę i będziemy ten cały bajzel skręcać. W międzyczasie zajmiemy się rozruszaniem tych o elementów, bo one to już przyrdzewiały troszeczkę. Dobrze, jak byłem, <clears throat> jak byłem pod samochodem, to wypadła mi taka część i obiecałem wam wyjaśnić, o co chodzi, dlaczego to tak często wypada. Więc to są <clears throat> takie tutaj przyklejone na taśmę dwustronną elementy, które dodatkowo utrzymują te nasze, ja pokażę zaraz, te nasze wypasione osłony. Tak, czyli jak tutaj kładziemy osłonę, to ona ma tutaj takie, o, widzicie? Takie rzeczy i ten haczyk ma za zadanie tutaj je podtrzymywać. No ale ze względu na to, że jest przyczepiony taśmą dwustronną do karoserii, czyli tak naprawdę do błotnika, no to praktycznie zawsze odpada. Jeszcze nie widziałem Tesli, w której wszystkie te byłyby e, na sta-, znaczy w sensie, żeby były te, te haczyki. W jednej Tesli tylko to widziałem, w której było to przykręcone na śrubę, ale tego nie zalecam. Także taki kolejny temat inżynierski z Tesli dla waszej rozwagi, żebyście pomyśleli sobie, że taki zajebisty samochód, tfu, taki fajny samochód, a czasami chłopaki nie pomyślą do końca. Jeszcze korzystając z okazji, że mamy rozebrane tutaj te <clears throat> plastikowe części, będzie nam trochę łatwiej, bo w Tesli to jest porąbane. W sensie już wam to kiedyś pokazywałem chyba na jakimś filmie. Ale dolejemy, jak każdy szanujący się warsztat, dolejemy Płynu do spryskiwaczy, bo tego wymaga kultura naszej pracy. Jest to częścią przeglądu. Oczywiście to nie jest żadna wielka wartość dodana, ale uważamy, że to po prostu jest fajne, że klient od nas wyjeżdża, ma naładowany samochód i ma wszystkie płyny, nie musi się martwić, czy dojedzie. Dlatego ludzie przyjeżdżają do nas z całej Polski tak naprawdę. No i było pusto, także fajnie, że zawsze mamy do dyspozycji trochę płynu. Ok, więc praktycznie mamy już prawie koniec przeglądu. Mówię cały czas, przypominam, że jest to przegląd rozszerzony, tak? Czyli przy, oprócz oceny organoleptycznej, oprócz standardowych sprawdzenia płynów i zawieszenia i hamulców, dodatkowo wymieniliśmy olej w obydwu dyferencjałach. I akurat dobrze się składa, mimo iż przebieg jest nieduży, tam siedemdziesiąt parę tysięcy, to już mamy takie pierwsze symptomy lekkiego zużycia <clears throat> jakby pomiędzyzębowego, tak, czy jak to nazwać, pojawiło się dosyć sporo opiłków, więc ta wymiana oleju na pewno nie zaszkodziła, a przy okazji wiemy, co się dzieje. Wymieniliśmy filtr powietrza, uzupełniliśmy płyn, płyn chłodniczy, bo tam było troszeczkę jakby już blisko, blisko, znaczy było troszeczkę poniżej typowego poziomu, także dolaliśmy tam pół litra, żeby, żeby było. Uzupełniliśmy płyn do spryskiwaczy. Teraz już wszystko poskładałem, została nam ostatnia rzecz, którą będziemy robić już po zejściu z podnośnika, czyli wycieraczki. Wprowadzimy je w tryb serwisowy, także dla tych, co nie wiedzą, to przy okazji pokażę, jak się to robi. Aczkolwiek podejrzewam, że wszyscy wiecie. Pomimo ustawienia trybu holowania, czasami samochód po prostu puszcza jakby ciśnienie z zawieszenia pneumatycznego, jeżeli jest zawieszenie pneumatyczne, i w momencie, kiedy spuszczamy go na podnośniku, to samochód doglebia całkowicie i nie jesteśmy w stanie wyciągnąć łap. I musimy samochód opuszczać na takie klocki gumowe, po to, żeby był troszeczkę wyżej. I dopiero wtedy łapie zawieszenie, jakby poziomowanie, jak samochód się troszeczkę ruszy. Także to tak przy okazji dla wszystkich, którzy będą to robić sami. Dobrze, więc samochód jest w tej chwili, w sensie zawieszenie jest w trybie <clears throat> holowania. Dla tych, co nie wiedzą, to tylko przy okazji przypomnę, klikamy serwis, tu mamy tryb holowania, musimy go odhaczyć i później przytrzymać ten przycisk chwilę dłużej. Usłyszeliśmy zaciski hamulcowe, także wszystko wiemy. Nie ma kluczyka w pojeździe, także wykazałem się inteligencją. Czekaj, jak nie ma, nie ma kluczyka? Co ja chciałem zrobić? A, tryb serwisowy, dobrze. Tryb serwisowy wycieraczek teraz. Proszę bardzo. Pyk. I wycieraczki w ten sposób. W inny sposób będzie Wam bardzo ciężko obcować z wycieraczkami w Tesli, bo one są tak umiejscowione, że wchodzą pod klapę, więc trzeba włączyć ten tryb serwisowy. Jeszcze raz przypomnę, tak? Cyk. Wycieraczki się chowają. Cyk. Tryb serwisowy. I w tej chwili jesteśmy w stanie zobaczyć, w jakim stanie są pióra. Także idziemy to zobaczyć. Więc tutaj wycieraczki akurat są w bardzo fajnym stanie. Zresztą widać, że zbierają bardzo równo. Także powstrzymamy się od wymiany. Nie ma sensu robić czegoś niepotrzebnego. Zresztą są to wycieraczki Boscha. My takie same mamy w ofercie, mogę Wam pokazać zresztą.
Zawsze, zawsze zwarci i zawsze gotowi. Więc jeżeli, potrzebu-, jeżeli będzie potrzeba wymiany u Was wycieraczek, czy chcecie sobie wymienić sami, to u nas dostaniecie, a jakby co, to my Wam wymienimy. Więc samochód jest skończony, przegląd wykonany, klient, mam nadzieję, będzie zadowolony. Listę tych rzeczy, które ma do zrobienia, wypisaliśmy mu na karteczce. Te rzeczy, które uważamy, że powinien zrobić w Tesli, wysyłamy go do Tesli. Te rzeczy, które my możemy zrobić, umawiamy na następny termin. Więc zapraszamy Was na takie przeglądy. Wyjedziecie, mam nadzieję, a inaczej, jestem przekonany święcie, że zadowoleni. Także lajkujcie, subskrybujcie i oglądajcie.